Witam, witam. Interesuje Cię taka sylwetka z dietą bez gotowania? Nie masz czasu na gotowanie? Nie chce Ci się? Znudziło Ci się? To zapraszam do mnie, napisz do mnie wiadomość prywatną, a wyślę Ci moją dietę bez gotowania. Ułożę pod Ciebie dietę, w zależności czy chcesz być na masie, czy na redukcji. Ułożę pod Ciebie te całe makro, wszystko Ci napiszę, co jeść, co jem. Bo jeśli nie będziesz trzymał diety, nie będziesz miał dobrej sylwetki. Tak ślepo jak będziesz jadł, nie będziesz wiedział, czy jesteś na masie. Jednego dnia może być na masie, drugiego dnia możesz być na redukcji. I wiecie, byle jakie makro, byle jaka sylwetka. Więc jeśli chcecie robić dobrą sylwetkę, wiedząc, w jakim kierunku idziecie, czy jesteście na masie, czy na redukcji, musicie to liczyć. Ja Wam pomogę, ułożę Wam to wszystko i jeszcze ułożę Wam plan treningowy. Powiem Wam, jak ćwiczyć, ile razy ćwiczyć, ułożę Wam plan treningowy w zależności, czy ćwiczycie na siłowni, czy ćwiczycie u siebie. Musicie tylko mi napisać, jakim sprzętem dysponujecie, bo naprawdę na samych hantlach też możecie zrobić formę. I to też jest bardzo ważne, jak ćwiczycie, bo dużo osób ćwiczy, bierze plany treningowe, zobaczy jakąś osobę, która dobrze wygląda, ta osoba napisze plan treningowy, tam załóżmy robi dwanaście, dziesięć, osiem, sześć powtórzeń danego ćwiczenia. Wy się tego sztywno trzymacie, na przykład macie w jakiejś serii dziesięć powtórzeń, tak? Robicie się dziesięć powtórzeń, a tak naprawdę moglibyście zrobić piętnaście dwadzieścia powtórzeń, ale wy zrobiliście dziesięć powtórzeń, bo ktoś tak napisał, że trz-, z-, że ro-, zrobił dziesięć powtórzeń, on dobrze wygląda, wy myślicie, że też zrobicie właśnie te dziesięć powtórzeń, też będziecie dobrze wyglądać, ale tak to nie działa. Naprawdę, jak robicie trening, nie li-, lepiej już nie liczyć powtórzeń, aby robić ciężko do upadku mięśniowego albo blisko upadku mięśniowego. Chyba że jesteście, e, na etapie budowania siły, chcecie budować siłę, no to już to inna bajka, ale jeśli chodzi o sylwetkę, ćwiczcie do końca ciężko i nie patrzcie na te plany treningowe, że k-, i tam ilość powtórzeń, że ktoś tyle i tyle napisał. Nie trzymajcie się tego sztywno, bo nie będzie efektów. Na pewno zobaczyli, zauważyliście, że wiele osób chodzi na siłownię, wiele lat wygląda tak samo, bo nie mają diety, właśnie jedzą tam byle jak, oni się starają jeść więcej białka, bo tak jest powiedziane, że trzeba jeść więcej białka, no dobra, to on sobie kupi jakiegoś skyra, czy tam jakiś jogurcik białkowy, no zje tego skyra, no dobra, dostarczył białko, no myśli, że już jest spoko, bo dostarczył białko, a tak naprawdę ona jest sto gram białka dziennie, nie, pewnie nie dostarcza i to jest bardzo nisko i dlatego też nie robi sylwetki. Kalorii też niewiele spożywa.
On jednego, na przykład ma, chce robić masę, on musi na masie załóżmy spożywać trzy i pół tysiąca kalorii. Dobra, on, on może powiedzieć, że on wchodzi na masę, ale on tego nie będzie liczył i będzie jadł, będzie jadł jak głupi, jak świnia będzie żar, nie? Bo tak to się na, na, nazywa na masie, nie? Czasami ludzie jedzą jak świnie. Żrą, żrą, jedzą, jedzą. No i dobra, on powinien trzymać trzy i pół tysiąca kalorii, żeby powoli ta waga wzrastała, nie? No ale on będzie żar, nie będzie tego liczył i pewnie zje tam pięć tysięcy kalorii, poje tak parę dni, albo tam jakiś czas, zaleje się tylko, waga mu wzrośnie, ale on się bardzo zaleje. No to nie o to chodzi, właśnie zwiększamy kalorie powoli, żeby nas jakoś tam nie podlewało bardzo, żeby później na redukcję będziemy, żeby mieć mniej pracy, żeby go tłuszczu było jak najmniej. Tak samo jak ktoś wchodzi na redukcję. Dobra, wchodzę na redukcję, będę jadł mało, bo trzeba jeść mało, nie? Musi być deficyt, on to może wiedzieć. No dobra, on wejdzie na ten deficyt, ale może wystarczy mu deficyt dwa tysiące trzysta kalorii, nie? A on będzie się głodził, będzie jadł, spożywał tysiąc kalorii, no i co? Spożyje tysiąc kalorii, on będzie chudł, będzie chudł. Tylko że też przy okazji straci wszystkie mięśnie. A o to, to nie o to chodzi. Trzeba iść na tym deficycie kalorycznym, ale delikatnie schodzić z kalorii, żeby nie stracić tych mięśni. No i właśnie tu są takie pułapki, dlatego warto dbać o dietę. Chcesz dietę bez gotowania, moją prosto, na tej diecie wytrzymasz tyle czasu, ile będziesz chciał i będzie to dieta, a nie tak jak niektórzy właśnie mają taką dietę, że jedzą na ślepo i właśnie ta sylwetka jest byle jaka, albo nie mają diety, albo jakoś tam dietę mają, gotują, gotują, ale po pewnym czasie im się odechce, bo to jest dużo czasu, nie chce się, jest to drogie, a moja dieta właśnie, ja gdzieś wydaję dwadzieścia trzydzieści złotych dziennie na dietę, jest prosta, banalna, bez gotowania. I patrzcie, sylwetka robi się, może nie jest super, wiadomo, każdy gdzieś tam, jeden może wyglądać trochę lepiej, drugi trochę gorzej, zależy też od genetyki, ale jeśli chcesz poprawiać sylwetkę, no to musisz mieć dietę i odezwij się do mnie. Ja Ci wszystko wyślę, zaobserwuj, napisz komentarz o treści. Tak, ja będę wiedział, że Ty do mnie napisałeś, że chcesz tego i ja się odzywam do Ciebie i robisz sylwetkę. Pozdrawiam.